Panie dyrektorze, mnie się wydaje tak, że warto by było, panie prezydencie, budować takie lokale i wystawiać na sprzedaż.
Czy komercyjne, czy komercyjne? Tak.
Miasto jako deweloper.
Komercyjne. Mieszkania komercyjne.
Proszę taki wniosek zgłosić na sesję, panie radny.
Jeszcze byśmy zarobili.
Jednej rzeczy tu brakuje.
Jaki problem?
Zrobili takie uchwały, że
Ale to dobrze, że zrezygnowano z komentarza.
Nie polecam.
Bym jedno z drugim połączył, jednak kuchenka przy tym, żeby była chociaż, nie?
Nie, no tak jak normalny. Przyzwoity.
Kuchenki, wszystko elegancko.
XXI wiek.
No dobrze, tak?
Z tym, że elektryczne.
Ale to jest kuchenka, tak?
Kuchenka elektryczna.
Energia tanieje.
Ale tu jest pec.
A, super.
To jest, Wiesiu, ogrzewanie pec.
Tak? Pecowskie, ja wiem, ale panie dyrektorze, na obiegu zamkniętym, że przychodzi ciepło z pecu i na obiegu zamkniętym, czy wykorzystujecie ciepło pecowskie na wysoki parametr?
Nie, to jest nie, absolutnie
To są albo metalowe, albo drewniane, ale...
A mały baby się na tym nie uszkodzi.
Mam taki sam u siebie w mieszkaniu i się nie przewraca.
Tak? Nie, ja się nie znam, dlatego pytam, czy się znają.
Nie przewraca.
Aha, nie jest to niebezpieczne.
Zapraszamy.
Problem jest finansowej takiej, żeby mogli płacić tak wysoko.
Bardzo blisko.
Miasto bierze kredyty i krzyczy, później oni spłacają. Tak jakby oni spłacali kredyty do miasta.
Ja wiem, ale też mnóstwo wad tego rozwiązania.
Warunki, że będą mieli cały czas płynność finansową.
To zawsze jest tak, że są wady i zalety.
No, Pani Basiu, ale to czemu my rozmawiamy najpierw o wadach, a nie o zaletach?
Nie, bo ja...
Trzeba sprawdzić na dzisiaj, jak to w tej gminie, gdzie wybudowano tyle.
Nie. Pani Lena, ja też zawsze najpierw piszę wady, a potem zalety. Ale muszę z jednej grupy.
Ja odwrotnie. Znaczy jedno i drugie, ale odwrotnie.
Nie,
Jedne i zalety.
Są wśród tych ludzi, są tacy rzeczywiście, którzy bardzo dobrze będą się gospodarować, a
Ja mówię, wizytę pod koniec kadencji ponowną.
to nie będzie dozorcy żadnej będzie wspólnota. No. Ilość mieszkań jest tak mała, że to powinno być naprawdę dobrze.
Proszę. Referendum.
Każda stać 30 mają i komuś chcieć.
Co panie burmistrzu? No.
I komuś nie chcieć.
I tu są te działki, które będą przeznaczone pod dalszą zabudowę.
Ja ciekawe, jak z telefonem go nie widać. Tutaj będzie wykształcona ta nowa droga chyba, nie? Ta nowa droga to będzie wykształcona, dołącząca z Karsiborską.
Proszę Państwa, pierwsze zasiedlenia wprowadzania się mieszkańców przewidujemy na drugą połowę października.
Macie już listę gotową, kto tu zamieszka?
Lista mieszkańców jest w oparciu o uchwałę Rady Miasta i trwa jeszcze weryfikacja osób, które znajdują się na liście zatwierdzonej przez Społeczną Komisję Mieszkaniową i przez prezydenta. Po weryfikacji będą dopiero następować zasiedlenia.
Ile osób będzie?
Mieszkań jest 36, w związku z tym 36 rodzin będzie mogło tu zamieszkać.
A ile oczekujących?
Oczekujących mamy w tym momencie 74 rodziny na liście. Proszę Państwa, no, osoby oczekujące muszą się liczyć z tym, że możliwości gminy są ograniczone. Tutaj akurat w bardzo mocny sposób zostanie ta kolejka posunięta, bo praktycznie połowa listy zostanie zrealizowana. Jest to bardzo duże przedsięwzięcie. Następne są planowane na kolejne lata, natomiast od możliwości finansowych miasta będzie zależała realizacja.
A wiadomo, jakie są możliwości miasta?
One będą się kształtowały z roku na rok, także myślę, że będziemy to obserwować i Państwo również będziecie w tym uczestniczyć. Natomiast plany są takie, żeby w kolejnych latach powstało jeszcze około 120 mieszkań. Natomiast możliwości finansowe miasta pokażą, na ile te plany będą możliwe do spełnienia z uwagi na finanse.
Drzwi są delikatne do użytkowania, normalnego użytkowania, a nie siłowego na wiele lat. Tylko od razu to się nie sprawdzi, jak będzie to, panie dyrektorze, tu.
Ten?
Wyłamią zawiasy.
No jak nie będą uważać, to tak.
Wyłamią zawiasy. Jeśli on nie będzie na końcu drzwi, jeśli nie będzie on na końcu drzwi, to wyłamią zawiasy.
No jest za daleko faktycznie. No. No tu należałoby jeszcze jeden dodać, nie?
Z życia powiem panu.
No.
Wszędzie się robi. No ktoś, kto nie robi nic, to nie robi błędów. Błędy są zawsze, wyjdą przy odbiorach i tak dalej.
To są już takie elementy związane z czystą eksploatacją, także myślę, że do uzupełnienia jeszcze.
Ogólnie jakby mi dali te mieszkanie, to dzisiaj przechodzę. Dzisiaj przechodzę na to mieszkanie, jeśli pan mi da, zostawiam swoje takie, jak jest i przychodzę.
No już druga propozycja dzisiaj.
Nowego, jak będą dewastować, to co byśmy tu nie sprawili do
No.
A to co jest, to sterowanie takim do wodomierzy i tak dalej.
Wodomierze.
Bardzo dobrze, jak pamiętam.
Jak chodziłem, to miałem bardzo, po to ta drabinka jest, ale jeżdżę
No ja już nie chodziłem tam.
żeby nie obijać się.
To niestety, ale nie ma.
Dokładnie.